O, wróciliśmy. Już myśleliśmy, że nie, już nie wrócimy.
No właśnie, już nie myliście. Spróbowaliśmy, żebyście przyszli i portal nie zadziałał. Zapomniałem przyjść do tego portalu, żebyście wrócili i właśnie te jajko, jak to się nazywa? Po prostu kolega Jabłuszka, znaczy kolega Bananka powiedział, pokazał nam portal kolejny i uratowaliśmy was. Mam nadzieję, że jakieś będą podziękowania.
No tak, tak, spokojnie. Ja, ja się już tak bałem. A co jeżeli... A co jeżeli... Yy, jajko by się już nie trzymał z banankiem i wszystkie portale by zniknęły. Ja cię, już byśmy tam zostali na zawsze. <laughs> Ja cię, ten znów płacze, nie wierzę. O, już w końcu. Już... Dobra, ale tak. Przestań, mam ochotę błagać. Nie no, jakiś kidosek. Dobra, ja już wychodzę. Dobra, pa pomidorku. Pa, trzymajcie się. Łódź, ała, wywróciłem się, kurde, ała, bolało to. Nic się nie jest, i pomidorek, nic się nie jest, nic się nie boli. Może zadzwonimy jednak po karetkę. Przestań, nie baw się ze mną, idę stąd. Mm, ale boli nóżka. Chwila, ja przecież nóg nie mam. A, to nie wiem. Moja skóra. Ej, a co tam w ogóle jest? Coś czarnego. A to czasem nie są pieniądze? A może tam pójdę? Dobra, idę tam. Eee, nie, uciekam.
Ej, dobra, tego pomidorka już długo nie ma. Co?
Nie? Przecież on dopiero wyszedł.
No ale wiesz, wyczuwam złą energię. Hmm.
Co ci się stało w skórze, Cocomelon?
Ja jestem Cocomelon.
Co się z tą stało? Co ty... Co ty zrobiłeś? Ja nie chcę takiego Cocomelona.
Przestaniecie się tak odzywać?
<laughs> Czy ty, gościu, mutację masz?
Wetkniecie.
Jak to zginiemy? Nie no dobra, uciekajmy może lepiej. Coś nie takie z arbuzem.
O, już w końcu. Już nie mówicie Cocomelon w końcu. Ja cię, teraz ja to powiedziałem. E, w końcu już nie mówicie ten Cocomelon. Już mam w końcu spokój od tych, tych nie wiem, kuperków jeden.